Siemandero, podróżnicy i smakosze. E, w związku z tym, słuchajcie, że mieliście bardzo dużo próśb odnośnie e, pokazania, jak wygląda street food w Tajlandii, ponieważ on jest jeden z najsłynniejszych na całym świecie. E, no postanowiłem w końcu nagrać to wideo i pokazać wam, co jedzą Tajowie, e, co jedzą e, obcokrajowcy w Tajlandii, e, no i jak wygląda ten street food. Także dzisiejszy odcinek będzie poświęcony właśnie temu tematowi. E, Okej. Okay. Zanim przejdziemy, słuchajcie, do pokazania, co tak naprawdę możemy znaleźć na tajskich ulicach, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. Jeżeli podoba wam się content, to możecie dać łapkę w górę. No i co? I zostawić jakiś komentarz. Trzymajcie się i lecimy zjeść coś na ulicach Tajlandii. Słuchajcie, no musimy zacząć koniecznie od rzeczy grillowanych, czyli tak zwanego barbecue. Słuchajcie, wszędzie, na każdym kroku w całej Tajlandii możemy spotkać grillowane e, skrzydełka, nóżki, części kurczaka, um, ryby, czy też wieprzowinę. E, wszędzie i na każdym kroku. Tak jak tutaj na załączonym obrazku widzimy, słuchajcie, e, mamy każdy praktycznie, zaraz obrócę kamerę, żebyście lepiej widzieli, e, każdą część kurczaka, e, łącznie z e, podrobami. Okay. Mm. Sorry, how much?
This one ten baht.
ten baht for everything, right?
Twenty.
How much?
Twenty baht.
twenty. Ah, the wings twenty and the, the thigh twenty and chicken breast?
Yeah.
twenty. Okay. Uh, and this one ten baht, right? And the egg, how much? twenty. twenty baht, okay. What is this inside?
Egg.
Egg, <laughs> okay. Yeah, inside egg is egg. Chyba w końcu się odważę kupić te jajka. One są, słuchajcie, zmiksowane z czymś, ale niestety nie, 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 nie zrozumiałem z czym, natomiast no, w końcu chyba się skuszę na te jajeczka. No i tutaj krewetki smażone z, z jajkiem. How much for shrimp?
This one ten baht.
ten baht.
The one.
Okay, this is egg, right? Egg?
Not egg.
Not egg.
Curry with the powder.
But
Mixed with the coconut powder.
A, coconut powder. Okay. Dobra, czyli kreweteczki z jakimś e, coconut powder, czyli z jakimś proszkiem kokosowym. E, za dziesięć batów, czyli za jakieś złoty trzydzieści, żeby wam jeszcze e, nakreślić ceny. Słuchajcie, to wygląda to tak, że dziesięć batów to jest jakiś złoty dwadzieścia pięć, złoty trzydzieści, a dwadzieścia batów to jest dwa pięćdziesiąt. Czyli jak widać nie za drogo. Dobra, idziemy dalej, bo tutaj mamy, słuchajcie, całą ulicę. A, całą ulicę pokrytą street foodem. E, także postaram wam się wszystko, słuchajcie, e, po kolei e, pokazać i wytłumaczyć. Słuchajcie, to jest ta słynna papaya salad, gdzie już kiedyś wam robiłem odcinek na ten temat, także nie chcę się powielać. E, how much? fifty? sixty and seventy, right?
pięćdziesiąt baht. Ok, pięćdziesiąt batów, pewnie sześćdziesiąt też i siedemdziesiąt, w zależności od tego, czy tam da jakieś krewetki, czy, czy, czy kraba do środka. Dalej, wszechogarniająca, słuchajcie, kukurydza. Wszędzie, na każdym kroku możemy spotkać kukurydzę. Sadika, hello, hi. E, kukurydzę, albo kukurydzę mm, e, taką całą w kolbie, albo kukurydzę już mm, obraną w, z masłem, z, z jakąś solą, chociaż oni tutaj bardziej używają cukru. E, słuchajcie, tutaj wszystko jest na słodko, orzechy są na słodko, popcorn jest na słodko, e, wszystko jest na słodko, e, a, a, a nie tak jak u nas w kraju, nie tak jak w Polsce czy w Europie na słono. Słuchajcie, trzeba się wrócić po tą e, kukurydzę, ponieważ jest rewelacyjna. Tak, dodaję masła, trochę masła. Sugar, <laughs> tak jak mówiłem, cukru. E, no sugar, just salt. Salt, you have salt?
Yes, sir.
Salt, okay.
More so.
Yeah, salt. Uh, and what do you have more?
Yeah.
It's uh,
You you uh milk
milk, coconut milk or
fresh milk.
z mlekiem kokosowym nawet.
Take
Yeah, a little bit, yeah, please. Troszkę mleka kokosowego, no i zobaczcie, jak to wygląda, jaka to jest konsystencja. Mhm.
nine.
Mhm. Okay.
So take away it now.
I just on my hand.
Yes, sir.
Thank you so much. Uh, I am hot.
Yeah, so hot, sir.
It's true.
Yes, sir. Sorry, sir.
Okay.
ได้ขอบคุณค่ะ
Kapunaka, kapunaka. Uh, twenty baht, right? twenty?
Yes, sir. Yeah.
Yeah, twenty baht. Czyli taka porcja kukurydzy, słuchajcie, kosztuje jakieś dwa pięćdziesiąt. Czyli można przeżyć, nie? E, jakieś nudle, ale ja nie jestem e, pasjonatem nudli. Hello, bro. Hello. Yeah, clean alcohol gel. E, Alena? Can you help me? What?
ขนมเบื้อง Can you say in Thai ขนมเบื้อง
Cucumber?
แตงกวาขนมเบื้อง
Tenom bueng. Tenom bueng. Uh, what means? Okay, zanim, zanim wam wytłumaczę, uh, can you help me what is this, the sweet is?
It's sweet with a I don't know.
Uh, you don't know.
I don't know.
No, dobra, wróciliśmy. Słuchajcie, bardzo popularne. Są takie placuszki, ja nie wiem właśnie jak tutaj naz- jak to nazwać. Są takie jakby mm, pancake'i, czyli takie, mm, nie wiem, naleśniki, ale one są bardzo chrupiące, mm, zrobione z mąki, z takiego mm, słodkiego kremu, to jest jakby taka, mm, taka, takie ubite jajko, e, taka piana mm, z jakimiś takimi słodkimi frędzelkami. Słuchajcie, ciężko mm, wytłumaczyć, bo ciężko mi się z nimi dogadać. Natomiast y, całkiem dobre i e, całkiem tanie. How much? thirty baht. thirty baht e, one. Okay. Czyli trzydzieści batów taka, taka torebeczka, czyli jakieś niecałe cztery złote, trzy siedemdziesiąt, trzy osiemdziesiąt. Czyli też nie tak, nie tak drogo. Słuchajcie, teraz co najciekawsze.
Sushi. Wszechogarniające sushi, słuchajcie, wszędzie. Wszędzie na ulicach możemy spotkać sushi i ceny są za je fajne, czyli bardzo, bardzo przystępne. E, obrócę kamerę. Zobaczcie. E, pięć batów nawet, czyli jakieś sześć pięćdziesiąt. E, how much? five baht? five baht. Czyli taka jedna, e, taki jeden kawałek kosztuje pięć batów, czyli jakieś sześćdziesiąt pięć groszy, słuchajcie. E, te kawałki powyżej kosztują dziesięć batów, czyli kosztują jakieś, e, słuchajcie, złoty dwadzieścia. E, niesamowite. A to jest, e, wam powiem, co to jest. To jest jakiś, e, ach, octopus, right? This is octopus. Okej, makrela, paluszek krabowy, to jest jakaś szynka, prawda, to jest salmon. Um, tutaj jakieś małże, słuchajcie, e, znowu e, łosoś, tuńczyk, e, a to jest bodajże, są kawałki e, ośmiornicy albo tuńczyka, albo, what is it, salmon or?
Uh, mini shell.
A, mini shell, ach, okej. Okay. To są takie mini małże, e, ikra, tutaj jest e, znowu łosoś, jakieś wodorosty, słuchajcie, krewetki, e, mini ośmiorniczki, e, salmon,
No shell.
a shell, small shell as well. Słuchajcie, i to wszystko, taka, taki jeden kawałek kosztuje złoty dwadzieścia, czyli mega, mega tanio. Co prawda smak jest troszkę inny jak w Polsce, ponieważ ja naprawdę tęsknię już za sushi i tym, który, które jest serwowane w, w Polsce, w naszym kraju. Natomiast no jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Nie jest, słuchajcie, takie złe, powiem więcej, jest dobre, dlatego też zaraz wezmę parę kawałków dzisiaj na wieczór do, do domu. Jak się weźmie dziesięć, to jedenaście jest za free. Także mamy taką kolację, słuchajcie, za, mm, za jakieś sto batów, czyli to jest jakieś trzynaście, niecałe dwanaście złotych. Czujecie? Okay. Nie wiem, czy widzicie takie tajskie wynalazki, słuchajcie, to jest, żeby odganiać muchy. Taka ciekawostka. Okej, słuchajcie, sto baht. Kapunaka, thank you. To jest właśnie w Tajlandii piękne, że naprawdę za grosze można tutaj porządnie, porządnie zjeść. A też właśnie bardzo popularne są takie omlety e, z małżami, z, z jakimiś roślinkami w środku, z warzywami. E, How much? fifty? Ha? Hasi baht. pięćdziesiąt batów, tak? Czyli jakieś sześć, sześć pięćdziesiąt. Mm, Okej. Coconut water? How much? Isip. Słuchajcie, isip to jest dwadzieścia, czyli dwadzieścia batów kosztuje woda kokosowa.
Proszę bardzo. Ze świeżych kokosów. Aha. Z kawałkami kokosa. dwadzieścia batów, czyli e, no dwa pięćdziesiąt. Można jakoś przeżyć? No można, słuchajcie, zdrowo, tanio, całkiem nieźle. Słuchajcie, pomimo tego, że żyję już prawie półtora roku w Tajlandii, jeszcze się nie odważyłem zjeść tego typu wynalazków, jak jakaś, jakaś szarańcza, jakieś robaczki, chociaż one w Azji są bardzo, bardzo popularne. Wszędzie, począwszy od Chin, poprzez Japonię, Tajwan, Wietnam, Kambodżę, Tajlandię, Laos. Słuchajcie, wszędzie. Wszędzie też na każdym kroku są tego typu e, robaczki. No ja nie jestem jeszcze gotowy na to, żeby je spróbować, chociaż podobno mają dużo protein. I tu kolejne, słuchajcie, jakieś wynalazki. To jest zrobione z cukru, to jest jak jakaś wata cukrowa. E, praktycznie sam cukier, e, także e, ja generalnie tego nie jem, natomiast, natomiast no, ludzie, e, ludzie bardzo, bardzo często to kupują, ponieważ jest to e, wielki, wielki przysmak. O, słuchajcie, znowu barbecue nam się trafiło. E, no i w końcu to, co, to czego też jest pełno w Tajlandii. E, słuchajcie, wszystko, co jest najciekawsze, wszystko jest po pięć batów, czyli po sześćdziesiąt pięć groszy. Czyli jakieś panierowane e, paluszki krabowe. E, what is this? Chicken. Kawałki kurczaka, słuchajcie. What is this? Cheese? This one? Chicken as well, right? A, to jest, słuchajcie, też kurczak. Wszędzie, słuchajcie, wszystko jest po, po pięć batów, czyli po jakieś sześćdziesiąt pięć groszy. No niekoniecznie jest to zdrowe, ponieważ jest to smażone na głębokim oleju, no i panierowane dodatkowo, dodatkowo natomiast, natomiast no sześćdziesiąt pięć groszy za jeden kawałek, zje się dwa i jest człowiek pełny. No właśnie, tutaj różnego rodzaju, słuchajcie, napoje, herbaty, jakieś mm, inne wynalazki, jakieś Red Bulle, słuchajcie, z dodatkiem y, słodyczy, lodów, jogurtów, y, kawy, jakichś różnych kulek. E, Słuchajcie, milion pięćset smaków e, i to kosztuje, słuchajcie, trzydzieści, a od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu e, batów, czyli jakieś od trzech złotych do czterech złotych e, kosztują takie, takie napoje, jakieś mleko kondensowane, nawet truskawki, słuchajcie, e, świeże, chciałem powiedzieć świeże, no pewnie mrożone, nie rozmrożone, ale, ale z truskawkami, z jakimiś kokosami, słuchajcie, z limonką, z mango, e, mnóstwo. E, O, znowu mamy kukurydzę. Słuchajcie, jak widzimy, jedzenie się powtarza, natomiast no, jest tego naprawdę tyle. Och, właśnie, i to co najważniejsze, e, squid. Słuchajcie, e, Bardzo dużo też w Tajlandii możemy spotkać e, e, squidów, czyli, e, czyli, czyli, czyli przypomnijcie mi, no właśnie, dobrze mówicie, kalmarów. Czyli bardzo dużo na każdym kroku możemy spotkać kalmarów, świeżych kalmarów oczywiście z grilla. E, one w porównaniu do innych e, smakołyków nie są tanie, ale załóżmy takie kawałki są po piętnaście batów, czyli po jakieś niecałe dwa złote, e, trochę większe po dwadzieścia dwadzieścia pięć batów, po jakieś dwa pięćdziesiąt trzy złote, co też jest, nie, nie jest oczywiście jakimś majątkiem. Natomiast one są przepyszne i wygląda to w ten sposób. Pani nam grilluje. And how much? sto baht. No i za mm, sto batów, czyli za jakieś dwanaście pięćdziesiąt y, mamy dwa, cztery, sześć, siedem kawałków kalmara. Więc no, to też w porównaniu do na przykład cen w Polsce, e, jakie możemy dostać za świeżego kalmara, e, znaczy nie wiem, czy świeżego dostaniemy, ale na przykład w Portugalii jak byłem, e, to zapłaciłem za jednego kalmara, pamiętam, świeżo złowionego w porcie, e, w Porto, e, jakieś piętnaście euro. No piętnaście euro, czyli siedemdziesiąt złotych, czyli mamy tutaj porównanie. No, this is Thailand, właśnie to jest Tajlandia, słuchajcie, także mm, e, dlatego kocham street food, który jest e, oprócz tych smażonych na głębokim oleju, panierowanych e, wynalazków, e, on jest zdrowy, jest tani i jest naprawdę smaczny. E, słuchajcie, no tym pozytywnym akcentem, bo widzicie, że nam się już e, targ, e, tak zwany market skończył, e, tym pozytywnym akcentem e, zakończymy nasz dzisiejszy vlog. E, Nie zapomnijcie, słuchajcie, subskrybować mojego kanału, was to nic nie kosztuje, a mi naprawdę dużo pomaga. Raz, że motywuje mnie to do dalszego nagrywania kolejnych vlogów dla was. Po drugie, jeżeli nie naciśniecie dzwoneczka, to nie będziecie dostawać żadnych powiadomień, czyli żadnego spamu. Czyli po prostu e, dacie mi możliwość e, zwiększenia liczby odbiorców, ale jeżeli nie naciśniecie dzwoneczka, nie będziecie dostawać powiadomień. Natomiast liczba subskrybentów też jest dosyć istotna e, na YouTubie. E, jak się wam podobało, lajkujcie, komentujcie i zostańcie ze mną. Hej!
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done?